Cześć, będę mówił tutaj o swoich przeczuciach i chciałem wam powiedzieć, że kojarzy mi się coś takiego, że będzie u nas awaria być może nie tyle prądu, co na przykład systemów bankowych. W ogóle kojarzy mi się coś takiego, że może być awari- cisza w eterze. Czyli na przykład jakaś aktywność Słońca, czy tam jakieś um, zakłócenia satelit, które nad nami latają, mogą spowodować dużo awarii. Na przykład internetu, giełd i tak dalej, że nie będziemy mieli dostępu do, do świata zewnętrznego, nie będziemy mieli informacji, czyli cisza w eterze. Kojarzy mi się coś takiego, że ludzie mogą stracić bardzo dużo pieniędzy. Że na przykład awaria spowoduje to, że na przykład ktoś, kto ma dużo pieniędzy na swoim koncie, może za tydzień wróci na przykład ym, ta sieć, czy, te, y, czy prąd i okaże się, że on nie ma pieniędzy. Tak jakby im, ym, dokonano, dokonano wtedy jakiejś operacji, gdzie nie będziemy w stanie udowodnić, że mieliśmy pieniądze na swoich kontach. Być może, że te bitcoiny i tak dalej, i tak dalej, te giełdy, kryptowaluty, że one mogą stracić z dnia na dzień bardzo dużą wartość, a my nie będziemy mogli zareagować. Czyli nie będziemy mogli się wycofać i tak dalej, i tak dalej. W ogóle kojarzy mi się coś takiego, że kryptowaluty mogą być warunkowe, czyli w sensie, że będziesz mógł kupić, ale na przykład będziesz musiał je trzymać tam na przykład przez pół roku, przez sześć miesięcy, przez pięć lat albo coś takiego. I przed... I w pewnym momencie może się okazać, że wszystko straciliśmy. Może powiem coś, co jest ym, głupie dla niektórych, ale kojarzy mi się odejście od złota lub yy, zatrzymanie handlu złotem, że nie, nie będzie możliwe handlowanie złotem. W sensie, że jeżeli masz złoto, to okaże się, że po prostu nie możesz nim za nic zapłacić. Nie możesz go sprzedać, kupić. I kojarzy mi się duży spadek na złocie. Ale to bardzo ogromny. Ja, kojarzy mi się w ogóle, że Stany Zjednoczone mają taki plan, żeby odejść od złota i stworzyć walutę zupełnie inną.
Tylko że chodzi o to, że ludzie nie będą chcieli na słowo wierzyć, więc coś wymyślą, żeby miało to pokrycie. I mi się kojarzy coś takiego, że będzie to pył księżycowy albo jakaś skała księżycowa. Ale że nie będzie to na złocie. Chodzi być może, że będzie zakaz handlu złotem. Zakaz wymiany złota. Być może, że Stany Zjednoczone dogadają się z różnymi państwami Europy, żeby w ten sposób osłabić Chiny. Być może to jest wariactwo, co mówię, ale takie mam wrażenie, że będzie próba odejścia od złota lub zakazu handlu złotem, żeby złoto spadło mega na wartości. Kojarzy mi się, że w Polsce ludzie przy białoruskiej i przy ukraińskiej granicy będą przesiedlani. Być może będzie tak, że na przykład Stany Zjednoczone powiedzą, że jest jakieś skażenie, być może właśnie jakaś em, atomówka spadnie na przykład w, na Ukrainie, czy, czy jakaś awaria mm, elektrowni jądrowej, atomowej, więc i będzie mówione, że trzeba oczyścić teren. I kojarzy mi się, że Stany Zjednoczone będą skrupulatnie przeczesywać ziemię. Przesiewać być może. To jest bardzo dziwne, ale tak mi się kojarzy, że, że ludność przy granicy białoruskiej i ukraińskiej może być ewakuowana. Kojarzy mi się, że polskie wojsko zostanie wysłane i do Ukrainy, i na Bliski Wschód. W ogóle tam kojarzy mi się, że się zacz- dopiero zacznie, że to się nie skończyło na Bliskim Wschodzie. Wydaje mi się, że będzie dużo większy atak. Być może, że właśnie dokonany przez Izrael bądź przez same Stany Zjednoczone. Ale z drugiej strony, czyli od strony niemieckiej i Pomorze, może być też ograniczony ruch cywilny. Być może będzie jakiś specjalny stan w Polsce wprowadzony, jakiś stan wyjątkowy albo stan wojenny, Właśnie przez to, że może zagrażać nam strona na przykład rosyjska. I kojarzy mi się, że właśnie przy stronie niemieckiej, czyli przy granicy niemieckiej i przy całym Pomorzu może stacjonować wojsko Unii Europejskiej. Być może jak będą właśnie jakieś bunty i tak dalej, to będą reagować, a polskie, polscy żołnierze mogą wyjechać w dużej ilości. Mi się kojarzy, że wrzesień już będzie takim, takim miesiącem, gdzie już może być ten stan wprowadzony. Stan wyjątkowy albo wojenny. Być może, że będzie utworzony tymczasowy rząd i będą ograniczone prawa prezydenta, bądź prezydent nie będzie miał możliwości rządzenia. To jest bardzo ciekawe, bo, bo kojarzy mi się coś takiego, że, że ten rząd będzie dokonywał jakichś działań, a prezydent będzie tak jakby obok. I może być tak, że na przykład wyjedzie nasz rząd gdzieś za granicę na jakąś imprezę albo jakieś spotkanie międzynarodowe i mogą już nie wrócić do Polski. Kojarzy mi się trzy rakiety, które lecą z nad y, Ukrainy czy Białorusi i dwie trafiają w cel, a jedną zeszczeli, zeszczeliwuje samolot, który jest już w powietrzu. I być może, że ten pilot, który dokona tego strącenia tej rakiety, będzie miał lekko przechlapane, że ktoś będzie na niego krzyczał za to, że sam podjął decyzję. Bo to jest tak, jakby one leciały i w momencie, gdy... A, a w tym momencie właśnie jest ten pilot w, w powietrzu. I być może właśnie od tego może się coś zacząć, że, że w Polsce mogą być ograniczony jakiś stan, ruch cywilny, że będziemy musieli jakieś przepustki mieć albo coś takiego. I my możemy faktycznie mieć takie zagrożenie e, od strony wschodniej, ale mi się kojarzy, że w Polsce nie będzie jako takiej yy, konfliktu, ale mogą być skłóceni ludność cywilna, na przykład różnych narodowości.
I być może to wojsko, które będzie zewnętrzne, czyli tam tych Unii Europejskiej, przypuśćmy, będzie stabilizować sytuację w naszym, naszym kraju. I ja mam wrażenie, że Polska może być wyrzucona z Unii Europejskiej i zawieszona chwilowo w NATO. Być może z jakiegoś powodu, który my dokonamy jako, jako Polacy, znaczy jako rząd e, polski, może dokonać jakiegoś, podjąć jakąś decyzję, która się nie spodoba na przykład Unii Europejskiej oraz NATO. Kojarzy mi się, że bardzo dużo państw wyjdzie z Unii Europejskiej, że pani von der Leyen zostanie zastąpiona kimś, ale ona będzie rządzić tak jakby zza pleców. I, <clears throat> I kojarzy mi się, że Polska może być wyrzucona z Unii Europejskiej i zawieszona w NATO przez jakiś... przez coś, co się, co się nie zgodzi. Kojarzy mi się coś takiego, że z NATO może wyjść kilkanaście państw. Być może, że któreś wyjdzie, a inne dołączy. Ja mam wrażenie, że może dojść do takiej sytuacji, że jeżeli Stany Zjednoczone będą zaangażują się na Bliskim Wschodzie, to Chiny i Turcja może stanąć przeciwko Stanom Zjednoczonym. I może to wyglądać tak, że one nie będą ramię w ramię się wspierać, ale będą przeciwko Stanom Zjednoczonym. Że Stany Zjednoczone mogą coś zrobić. A Stany Zjednoczone mogą się bardziej zaangażować na Bliskim Wschodzie po jakiejś, yy, po próbie na przykład, teoretycznej próbie, yy, wydalenia Muska ze Stanów Zjednoczonych. I po tym dużym uderzeniu na Bliskim Wschodzie będą właśnie te protesty w Europie. A będą to zmasowane protesty. Kojarzy mi się, że we Włoszech może z jednej strony wybuchnąć wulkan i być bardzo gorąco, a z drugiej strony może być wielka powódź. I może być tak, że samoloty na jakiś czas zostaną uziemione. Być może, że będzie jakaś awaria właśnie tego systemu yy, komunikacji, być może właśnie brak prądu na, na, na dużą skalę w Europie. I może się tak stać, że samoloty będą zupełnie uziemione.
I proponuję się przygotować z, e, z żywnością długoterminową i wodą. A i kojarzy mi się coś takiego, że wodę należy trzymać w szklanych butelkach, w, szklanym, e, pomiesz- w szklanych naczyniach, w ciemnym miejscu bądź ciemnych butelkach. Takich brązowych, wiecie, jak brązowe butelki wyglądają. Być może, że będzie jakieś zagrożenie chemiczne albo coś takiego. Ja mam wrażenie, że całe wybrzeże Australii jest obłożone bronią Stanów Zjednoczonych w, st- w stronę do Chin, ale Chiny mają jakąś dziwną technologię, która jest pod wodą. W sensie, że jest jakaś baza jakby pod, podwodna, taka z jakimiś dronami albo czymś takim. Kojarzy mi się dron podwodny, który leci pod wodą, potem może wybić się w powietrze i lecieć normalnie w powietrzu. Nie wiem, czy takie coś jest możliwe, ale tak mi się kojarzy, że, że Chiny mają taką technologię, że może płynąć głęboko pod wodą, a potem wynurzyć się i jeszcze lecieć długo nad, na, w powietrzu. Że być może, że to jest jakiś dron wielkości na przykład awionetki. Ale być może, że to jest bezzałogowe, bo kojarzy mi się to bezzałogowe.